Sześć rzeczy, dla których warto zwrócić uwagę na markę Carado przy zakupie swojego kampera. Kampery Carado nie są za bardzo znane na polskim rynku, ale w Niemczech są one bardzo doceniane i jest to jedna z najczęściej spotykanych marek na niemieckich blachach rejestracyjnych. Pierwszą rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, to niemiecka jakość i solidność. W końcu to niemiecka marka, która należy do Erwin Hymer Group. Bardzo ciepła i przyjemna kolorystyka wnętrza. W każdym fotelu w tylnej części zabudowy mamy system ISOFIX, co sprawia, że jest to idealny kamper dla rodzin z małymi dziećmi. Nowoczesny design zewnętrzny z bardzo ładnym oświetleniem LEDowym z tyłu. Kampery idealne na wypożyczalnię, gdzie prostota wykonania jest kluczem do sukcesu. Tutaj jest mało rzeczy, które można zepsuć, a sama obsługa panelu kontrolnego jest bajecznie prosta. No i przede wszystkim od kwietnia 2024 roku wchodzi korzystne finansowanie z oprocentowaniem 104%. Także zapraszam do kamperów Gorzów.